Mamy trzeci poziom ogniska.
Dzień dobry widzowie, dzisiaj zagramy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie z Kubusiem, nie znacie. I...
Hejka.
Ej, to, to jeśli ten, masz mikrofon do, do nagrywania?
Poczekaj. E, ja mam w telefonie zbudowany i w moj- z moją dziewczyną. Jupi, ciepaki!
Ej, tutaj jest skrzynia, chodźcie do mnie, bo to jest skrzynia.
To później. I dzisiaj robimy tryhardy.
Na wieży. Dobra, mam dobrą siekierę.
Więc jak widzowie powiem jedno, nie jesteśmy tacy mocni, więc proszę please not hate,
A gdzie ty jesteś?
bo my tak nie ogarniamy tej bardzo gry. Znaczy, jakby ogarniamy to, że jesteśmy tacy mocni, tacy tryharderzy, co umieją zrobić biliard dni. My tak sobie na spokojnie gramy. Jak giniemy, to mamy to w wielkim nosie.
A co ty, Janek, robisz? Jezu, drewna potrzebujemy.
No tu leży. Takie ognisko mini.
Driving in my car and I'm gonna be.
A jak tam widzowie wam szkoła mija, bo mi okropnie. Znaczy nie jest tak źle, ale tam nie lubię szkoły.
Tam jest y, apteka.
Jaka apteka? To jest kibel, chłopie.
Albo coś innego.
To jest kibel.
Chyba. No, można łatwo się pomylić.
Hej, Kacper.
Jaki? A, dobra, nieważne.
Ja go zbudowałem. Otwieram drugą skrzynię.
Idę do ciebie. Czekaj, jest.
Kanis- mam kanister z paliwem.
Uuu, tankuj.
Ja gdzieś moją łapkę zgubiłam.
Ja nie mogę kupić. O, dobra, idę.
Ja i, i o ma. O, kolejna skrzynia.
Ile skrzynek obok siebie. Miejsce do łowienia ryb.
Bo...
Przez ścianę je widać. O, dobra torba.
Dobra, mam rewolwer.
To po kida będzie można iść.
O, węgiel.
Węgiel.
Day,
O, ja też mam rewolwer. Kubuś, idziemy po dzieciaka za chwilę.
Ej, po prostu przy...
Mamce!
Po prostu przed takim wejściem na ten filmik powinno być ostrzeżenie. Yy, śpiewamy w trakcie filmiku. Proszę z tego.
Proszę mi. Ej, wy jesteście naprawdę jakimiś botami.
A skąd mam wiedzieć?
Aj.
Widzę amunicję do rewolwera przez taką minisekundę.
Ej.
O! Kurde. Jedzonko. O! Sadzoneczki. Ciebaki!
Do ognisku to daj no.
No co?
Wypadł.
Blach.
Jest worek.
Blach.
Janek, chcesz króliczą, chcesz króliczą łapkę?
Okej.
Naprawdę, Janek?
Masz.
Dzięki.
Mm.
Wezmę latarkę.
Ja idę szukać króliczej łapy.
Ale nie Kubuś, hopokida.
Daj, ale masz pełno przecież ten.
Hopokida. Dawaj, Kuba.
Ale tam są? Coś tam przy ognisku?
Kidosku, powiedz, że...
Nie. Ale w królikach, pełno masz królików przecież.
No, myślisz, że... Co właśnie atakuje?
<laughs> Wilka.
No, wilka, tak. Skąd wiedziałaś?
Ty kurde psikancia stoporty, ja ci dam tą smycz czerwoną.
Dobra torba. Ej, dobra, ja mam dobre rzeczy, bo ja mam dobrą torbę, dobrą siekierę, rewolwer i latarkę.
Ja mam to wszystko, co ty. Jeden do jeden, kurde.
Mam łapkę.
Kuba, bo mi się by twoja pomoc by się przydała.
Chodźcie na chatkę rybacką, łowimy.
Ja już byłam.
O.
Kuba, pomóż!
Ej, bo w sumie...
Ja z jednym H P biegam.
Ej, bo mam coś dziwnego, jakieś coś dziwne.
A, mam klucz i otworzyć kilo.
Ja nic, tylko amunicja.
Uciekaj! Niegrzeczne pieski. No, no, no. Nie.
A już
Kto idzie ze mną bić wilki?
Ja
Ja już biłem, mam pomarańczowy pasek.
Wywalać.
Ale się nawalę. Mam bandaż.
Ej, macie dziecko?
Mam. A, dobra.
Kuba, nie krzywdzaj! Ja otwieram skrzynkę.
O, skrzynka.
Ba- mam bandaż, dobra, mam bandaż.
Mam kuchnię.
O, tu git! Właśnie supy. O, chyba mi się głód kończy. Ja też mam włócznię.
A
Chłopa mi się głodek kończy.
Czemu tu jest jedzenie, no?
szybko, karotka, karotka, mam karotkę, zjadłem karotkę.
Szybko, ja muszę zjeść byle co.
Jedz to jedzenie, już.
Jem wszystko, co napotkam na drodze.
Powoli noc się zbliża. Czego jeszcze?
Ehm, że chyba nie wsadziłeś kanistra z paliwem do ogniska?
Tak ja otwieram jakąś skrzynię dziwną. Taką czerwoną.
Że jaką? Mogę ją, please?
Ale, a dlaczego chcę... Mam, mam rewolwer, chce ktoś?
Poczekaj, pokaż. To nie jest czerwona skrzynia, chłopie, nie strasz.
Mam, mam rewolwer.
Ja myśl, chłopie, czerwona jest najlepszą skrzynią.
No gdzieś, gdzieś tam... Ale gdzieś tam było, gdzieś dalej była ta skrzynka.
Gdzie?
No gdzieś tam.
Chłopie, mów, to jest najrzadsza skrzynka w grze.
Chyba... Jestem głodny, fuck. Ja zaraz wezmę.
Jak ona była tu? Ty, ty kurde, co mi Kubusia atakujesz?
Pomóż mi. Pomóż mi.
Haha, pomogłem ci. Czemu tu umierasz?
Am, am, niam, niam, am, niam, niam.
Dawaj, biegniemy do ogniska, dziobaku. Dziobaki! Dziobaki uciekają do ogniska! Dziobaki!
Dziobaki.
<laughs>
Dziobaki muszą uciekać do ogniska, bo zaraz giną. Dziobaki.
Fajne to dzioba. O, wiem, jak nazwiemy naszą grupkę.
Dziobaki zaraz umrą. Dziobaki.
O, łapka.
Poczekajcie.
Ej, jak nazwiemy naszą grupkę na WhatsAppie?
Poczekajcie. Poczekajcie, zbieram marchewki, bo jestem dziobakiem.
Może nazwiemy naszą grupkę Pusin.
U, to by pomysł.
Pu- Puszczynowe dziobaki.
Albo kaczuszki, kaczuszki.
O, okej. Okay. Lemon Girl. Dobra.
A może puszczynowe dziobaki?
Mm.
Takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, wiesz? Hmm, ja bym wreszcie ognisko ulepszył, bo troszkę nasza mapka jest zbyt mała. Gdzie wszystkie są? A dobra, tu.
Jaka informacja?
Jakieś... A, mebli.
O, jest ten.
Macie moje jakieś monety?
Ale ja się teraz dowiaduję, że tu jest żarcie.
Mm, no mam, znalazłam.
Hmm.
Ej, mam kolejną włócznię.
O, Kubuś, masz włócznię?
Nie, nie, ale mam za to pistolet.
To chodź, do, chodź Kuba, chodź do mnie. Na taką wieżę.
Nie, nie, nie patrzę.
Ej, dużo jest...
Yy, widzę wieżę, idę na jakąś wieżę.
Ej, dużo jest tych wód.
Taką brązową.
Tam napierdalam na drugą wieżę.
Hmm. O, znalazłem handlarza. Mogę mu konia zabić? <gasps> Da się.
Ej, weź rzuć z góry tą włócznię.
O, ile mebli można kupić?
Handlarz, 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 twój. Muszę kupić. Weźcie mnie chrońcie.
Dziobaki. Pomogę ci, dziobaku.
On stoi.
Ej, Kuba, bo cię <laughs> koń cię chciał pod tekstury wsadzić.
Dobra. Mam coś ładnego, mam coś ładnego.
Ta.
Co?
Płotek, mam płotek.
O, skąd masz płotek?
Fajnie.
Mi laguje telefon.
Ale muszę go przemalować.
Co tu się dzieje? Dziobaki. Jest, położyłem go.
Dzioba, dziobaki zaraz umrą, dziobaki. Jak kto idzie ze mną łowić, chcę mieć gdzieś dużo żart.
Jak mamy już dużo.
Mam coś fajnego.
Tak.
Tadam.
Co ty zbudowałaś?
Bimba.
Dwa.
What the fuck?
Kurde, dobra siekiera. To by jej nie miał.
Ej, ale zbierajcie drewno na ten, jeśli będzie...
Ja,
Wiecie.
ja, ja zbieram jedzenie, Ela zbiera drewno, a Janek to.
On, ale to Janek jest handlarzem. Ten.
Drwalem.
Y, rywalem. On ma lepszą siekierę.
No to
Tadam.
ja mam dobrą siekierę.
Jak tam nasze stołki? Hmm. Pozbieram je wszystkie dookoła i pójdę drzewka pościnać.
Mam pięć łososi. Łoś, łoś, łoś,
Ma nadchodzi kto? Łoś, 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 łoś ma rogi.
Brrr.
Daj mi lizaczka.
To ci pozwoli słodko. I pamiętaj, nigdy do mnie po pieniądze nie przychodź.
Jest.
Skąd ty, skąd ze sobą się bierze?
Ciap, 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 ciap.
Bo ja nic więcej nie.
Idziemy do babci z tym tam zasady nie istnieją.
Skończyło.
Dobra. Mam równe szesnaście sadzonek. Czas robić magiczne drzewko.
Idę do domu.
Jaka pufa fajna.
Nie bardzo. Sezon. Łoś jest wielki, dobry ham. Żuje kole drzewa, psy, ale... <clears throat> Co ty zrobiłeś, Kuba, no?
Wilki mnie zabiły, ale mam bandaż.
Ja też mam. Idziemy na pomoc dziobakowi. Dziobaku. Uratujemy cię, dziobaku. O, poczekaj chwilkę, bo tutaj coś fajnego znalazłem. Nie, dziob, dziob.
Miejcie wywalone w to, chodźcie ratować kul... Chodźcie ratować dziobaka numer dwa.
E, już chwila, tylko otwier- otwieraliśmy sobie skrzyneczkę, polutujemy troszkę.
Gdzie ty jesteś?
Tu jest.
Janek, widzę cię.
Dziobaku, uratuję cię przez ścianę. O kurde, dużo ich. Ja się nimi zajmę. Dziobaki! <gasps> Skórka.
Uważaj, dziobaku, aby nie, abyś nie zginął, dziobaku.
Nie.
Jak ja się uleczyłem.
Dziobaku, ulecz mnie.
Już. Czekaj, nie mogę. Może cię muszę...
Bo ja mam bandaż.
O, dobra. Dawaj. Reanimujemy go. Czy ja widzę złotą skrzynkę z daleka? Nie. Dobra, ja go reanimuję.
Ulecz mnie.
Dziobak.
Janek, kula.
Dzięki. A ja go reanimuję. Ej, nie mogę. Weź ty spróbuj. Ej, Kuba, bo ja cię zreanimować nie mogę.
Czekaj, może ja spróbuję. Ej, ja też nie mogę.
No zepsuty serwer.
Bo... No teraz. Naj... Najpierw go puść.
Czekaj, nie, Janek, czekaj, nie ruszaj go, nie ruszaj go.
O!
Mes.
Dobra. Czy jest tu, tu ta skrzyneczka? Dziobaczek pyta. No nie ma złotej.
Ryby.
Ale jak się Kuba rozsypał pod tekstury.
Złotą amunicję.
A nikt nie ma karabinu niestety. Dziobaki.
Ja idę do jakiegoś domku, bo jestem dziobakiem.
<laughs> To jest spiżarnia dziobaku. Musimy zjeść jabłuszka, bo dziobakami jesteśmy.
Posadzono jagody na całej mapie.
O!
Wow.
W sumie po kida by było można iść, bo te dni troszkę wolno lecą. A gdzie jest kidosek?
Kurde, nie mogę kończyć, bo chciałem wiedzieć, że jest kilosek. W ogóle czemu my kopamy? O. Księg, ksiąg, ksiąg.
Co?
O, zestaw medyczny. Pożyję go sobie.
Janek?
Co?
Mam coś mocnego.
Co? O kurde.
I kiedy to będzie ten... E, o, o.
E, to kolejny dzień. Po tej walce.
I kiedy się zbliża noc?
Niestety nie posiadamy takiego itemu jak tarcza słoneczna.
Wtedy, kiedy się zbliży noc.
Na co pewnego nam?
A, już jest noc. Blisko tam.
To oznacza, szykujemy się.
Biegnij, dziuba. Ja nie słyszałem przez chwilkę.
Jezus Maria, no ej! Dwóch na jedne, dwóch na jedną, wierzcie co wypchajcie. Pomóż mi!
I go to help, I go to help, I...
Strzelam do nich. Jezu, więcej was matka nie miała?
Uratuję cię! Jak ja to zrobiłem w ostatniej chwili. Dobra. To może troszkę zjeść.
Ech.
Ale stworzyliśmy naszą wygraną. Krzysiowi polepszy ognisko. No Jezu, jak mało! Masz się sobie. Ja ci dam atakować. Kto ci dał dziewczynę atakować, chłopie? Hmm. O! Chodź ci pomóc kopać. I do crafting, e, do ogniska wrzucajmy, będzie... Ulepszymy ognisko! Dziobaki!
Kop, kop. O, jest handlarz z futrami.
Ile tego drewna tu jest?
No bo ja mogę dropnąć cztery.
O nie.
Nie, padać zaczęło. Nie. Szybko. Nie. To nie może tak się zakończyć.
Szybko zbierzcie suche kawałki drewna.
Janek, poczekaj. Wybudowałem magazyn na drewno.
No jak mało brakuje, a sadzonki mega mało dają, to nie będę ich wrzucał. <gasps> Więcej drewna. Kuba, ty idź.
Ja, ale już wychodzę.
He? Kuba, wiem, idź szukać e, tego, kurde. E, biegaj po mapie szukając... E, nie wiem, na przykład... E, kanistrę z paliwem.
Poczekajcie, Jezu. Weźcie mi nie wchodźcie pod ekran,
Sorki.
bo moja postać I'm hungry i zaraz babcia Los Combinaciones.
<laughs>
Byłam. Z kolegami.
Dobra, do craftingu wrzucajmy, już się nie ulepszy tego. Cincia.
Ej, Janek, zrobisz znowu drzewko?
Ej, co się bardziej opłaca? Włócznie czy amunicję do rewolwera?
Włócznia, włócznia.
Ej, słyszycie?
Włócznia.
Lepiej szybko wybierz.
On za chwilę tak do ciebie powie, on raz mi tak powiedział. A co?
Janek.
Ty... No włócznie.
Chyba jak ty tu postawiłeś? Krzywo.
Ile mamy drewna?
Tak jak z Luisą.
Idealnie pięć, no i pięć.
Ej, tak szczerze to nie mogę się doczekać po prostu drugiego ataku.
Czego? Dobra, jedę szukać kanistra z paliwem, bo ja się tak wkurzyłem przez ten deszcz. Mieliśmy prawie kolejny poziom ogniska, a ten deszcz tak powiedział, ale i fajnie idzie. Hmm, chyba nie zniszczy w ten piękny dzień. Sowa się obudziła, no w ogóle nie widzę jej oczu.
Okej.
Odleciała szlag. I dzisiaj jestem tak troszkę wkurzony, znaczy bardzo wkurzony.
Minął. To jeziorze pojechałem, a się tam wyj... Ta sowa musiała się tu pojawić.
Ej, może zaraz idziemy po tego.
Bo ona bardzo... Taki domek.
Janek, co ty robisz?
Uciekam przed...
Ty... Jan, Janeczek. Janeczko.
No.
Tak mało muszę jeszcze wytrzymać, żebym się wywalił. dwa procent baterii akurat w tym momencie. No chyba grę coś. Jeszcze pilni! Jak mnie wywali, to znaczy, że bateria mi padła. Dziękuję.
Kuba, na co ty wydajesz wszystkie nasze środki?
Robi...
Eee, nie widać?
Jeszcze dwa piwa.
Dobra, widzę, wypłaciłem. Trochę to zajęło, ale
Nie będzie znowu.
Oh fuck, I am hungry.
ok.
Jeden, jeden zjadłem na
Ej, patrz, gdzie są Majka?
Po co wam stopy kró królika?
ale następne już są wszystkie od studiów, więc nic z nimi nie.
Co? To moje stópki.
Po co wam na tym stopy królika?
Za myśl obecna ten laptop drogie, kurde, studio, ale
Lepiej przytrzymać ciała kultystów.
Wiem. Co masz?
Hmm.
na razie jeszcze działa.
Ja nic.
Tak, wyczyściłem następnie
Nie stworzyć nie można.
Krzywo postawiłem to.
ale no wolałbym, no bo to cała kwestia mi pójdzie tak naprawdę.
Ale co? Jezu, po co ty tyle magazynów postawiasz?
Ale ale może.
Ej, Kuba, idziemy... Synek?
Ej, mam pytanie, dlaczego tu jest milion sadzonek?
No bo potem Janek będzie robił magiczne drzewko.
Ale dlaczego ty napisałeś trzy tego? Trzy motki na czacie?
Nie wiem.
Właśnie.
Gdzie się... Jedna sezonka nie ma. Sezonki nie ma jednej.
Małą białą.
A, dawaj mi to. Dawaj mi to, chłopie, ja ci zabiję.
No przecież tutaj jest.
Mamy kukurydzę.
Ej, no który drze... To cię...
Szybki speedrun. Sezoneczek. Mm. Śniegowa?
Hej. Jest dzień czy noc?
A idę po złoty skrzynkę, żebym nie zamarzł. A jak zamarznę...
Gdzie wy, gdzie wy idziecie?
Ja po skrzyneczkę. Czekaj. Ej, Ela nas opuściła.
Halo?
Halo? Ej, bo Ela nas opuściła. Halo? A, dobra, neta jej znowu.
No i dlaczego to ciągle wchodzi i się rozłącza?
Ela chyba. Ale czemu? O. Halo?
Jaki się zabiłam?
Ale będziesz mogła dołączyć.
Króliku.
Muszę opuścić grę, no. Ale dołączę do was.
Ale będziesz mogła dołączyć.
Nie wychodźcie, okej?
No tak.
No.
Dołączyć będziesz. O, jesteś. O, jestem bechu.
A gdzie ty jesteś? Eee...
Ej, ale idealnie, ej, ale idealnie ja jestem. Ułożyłam się. Bandaża nie miałeś? Janek!
Hmm. Zostałem wbity w pułap. O kurde. Ale mnie dziwnie... Ale dziwnie zginąłem. Help. Czemu to tak wygląda, jakbym pod tekstury spadł? Kurde, ale musiałem zamarznąć. Tylko e, kto, kto po mnie idzie, e, trzyma...
Janek, ile kilometrów ty jesteś?
Mój... Jestem w pułapce. Tu. Help. Kuba!
Ej, pomocy.
Poczekaj, to ja skrzynię. No, mhm, po co mi te diamenty?
Kuba, ja mam bandaż, ja mam bandaż. On jest obok mnie.
Ale tu jest dziesięć wilków.
Serio? Kurde.
Chłopaki, wy widzieliście, ile my mamy ten?
Akcja Skibidi Bombacja.
Dawaj, Kuba.
To jeszcze sowa, nie chcę tego.
<laughs> Niedźwiedzia niech ci dają. Nie wchodź w pułapkę. Musisz ją jakby oszukać. Ach.
I chuj.
Ja nie mogę.
No to chyba dzisiaj tutaj widzowie zakończymy naszą...
To żeby tam mieć, bo z dupy się pojawia milion wilków.
Ej, zginąłem w taki sposób, że uciekałem i zamarznąłem.
Ej, mogę poczekać do dnia?
No tak.
No. Jezu, jak mnie wszystko boli. Babcia, będę mógł zjeść kolacyjkę?
Nie o tej godzinie.
Idę zjeść kolacyjkę.
Nie?
To
Pani doktor ci powiedziała?
do półtorej godziny przed snem.
No a my już zaraz, ja idę się myć i idziemy spać. Tylko czekam, żeby bojler był.
O kurde.
Gdzie wy jesteście, no?
Ja w pułapce.
Jesteś blisko, idź przed siebie.
No nie! Jeszcze do tego pada!
Tu jestem. Trawę. Uważaj, bo to pułapka. I tu mój bandaż leży, bandaż tu mój leży.
Ała.
Nie!
Kurde! Weźcie! Ej, no nie!
No to chyba zakończymy naszą piękną przygodę.
Nie!
A no, dwudziesta.
Do widzenia widzowie.
Dawajcie, idziemy grać w coś innego.
Jutro się zobaczymy. No.